Mhm. Więc to tak. Ktoś zginął i coś zginęło.
Witamy w hotelu Domaine d'Auriac.
Sam pan widzi, panie inspektorze, że w tym hotelu są sami idioci.
Czemu pani tak myśli?
Monik, puść mnie, tu nikogo nie ma, wypuść.
Nie, walcz, Pokonaj go!
Uspokój się.
Wierzę w ciebie! Jestem z tobą! Słuchaj, skarata go!
Ja sobie francuskę za żonę wziął!
Z nogi i pociągnij go z głowy!
Kompletnie nie wiem, o co chodzi z tą rakietą i piłką, ale Jean się uparł.
Przepraszam, zostawię klucze. Oby Fillon zarezerwował kort numer 4. To dobra liczba.
A właściwie to czego szukałaś?
Czy ty, Alfredzie, korzystasz czasami z tego, co Bóg dał ci w prezencie?
No staram się, ale jak na razie dziecka nie mamy.
Matko jedyna, nie o tym mówię.
Nie? A o czym?
Boże, dziękuję ci, kochanie, że wybrałeś ten hotel.
O, chciałaś coś kameralnego, cichego. Żadna w tym moja zasługa.
Kto jest w takim razie mordercą?
No właśnie. Kto jest mordercą?